Okupanci omawiają niski poziom przygotowania, czy poziom zdolności do walki Federacji, Sił Zbrojnych Federacji Rosyjskiej i omawiają także sposoby, jak uniknąć udziału w zbrojnej agresji przeciwko Ukrainie, z której korzystają przedstawiciele starszego składu oficerskiego.
Здесь он, блядь, он хочет так же, короче, нахуй, как и там.
Tutaj kurwa chce tak samo, tak jak tam, on się zebrał kuźwa, gdzieś jechać.
Собрался, нахуй, куда-то ехать, блядь. Че, Сирия это сейчас, блядь, этот кладбище, нахуй, генералов,
No i co kurwa, teraz papierosy. Marta Miś na Melisę dla spokojności podczas tłumaczenia orkowych filmów. Dzięki wielkie, Marta Miś, właśnie dobrze, dobrze trafiłeś. Już mam teraz czasami miętę, jakieś tam herbatki takie mam właśnie na, na, spok- na, na spokój <laughs> przy tych tłumaczeniach.
блядь, там, блядь, полковники на лейтенантских должностях,
Почему?
Cmentarz, kuźwa, tam pułkownicy, pułkownicy na, mają te, yy, mają stanowiska lejtenantów,
нахуй, хотя
<laughs> Что, серьезно?
kuźwa. Co, na poważnie?
Ну,
Это чтоб не забрали, блядь, туда, на СВО?
No, ale co, żeby ich kurwa tam nie zabrali na operację specjalną?
ну, конечно, да.
Tak, no oczywiście.
Блядь, вот, я позорище.
Kurwa, no to jest jakiś wstyd.
Я так и знал, что будет.
No mówię ci, mówiłem ci, że zacznie się coś poważnego i my kurwa te nasze wojsko demonstracyjnie upadnie jak domek z kart yy, karciany.
Вот начнется что-нибудь серьезное, блядь, и мы вот эту, блядь, картинно-демонстративная у нас армия, блядь, рухнет, как карточный домик.
Kuźwa, no dobra.
Друг перед дружкой выебываются, нахуй, вообще.
Przed sobą kurwa coś udają, kto jest lepszy, przechwalają się.
Кто круче, нахуй.
Вот, вот, блядь, началась война, и никто не знает, что делать, блядь.
No kuźwa, zaczęła się wojna i nikt nie wie co robić.
Вот там, блядь, в сорок первом немцы воспользовались такой же хуй.
Przynajmniej w czterdziestym pierwszym roku Niemcy wykorzystali
Гнали, блядь, аж до Москвы нас, пока, блядь, два года учились воевать.
Ну,
taką samą chujnię. Jak nas gonili, to my przez dwa lata aż byliśmy szkoleni, jakby gonili nas na wojnę i my myśmy uczyli się tej wojny.
Что, не так было?
Co tak nie, nie wyglądało to tak?
да.
Tak. Tak to wygląda.